Zapraszam na fascynującą podróż po Kołobrzegu, jednym z najpiękniejszych miast polskiego wybrzeża. Będzie to pierwsza część filmu, który zabierze Cię na filmowy spacer po Kołobrzegu. Jeśli Ci się spodoba, zostaw subskrypcję, to pomoże mi rozwinąć kanał. Zapraszam. Okolice kołobrzeskiego ratusza to serce miasta, gdzie historia spotyka się z tętniącym życiem codziennym. Spacerując po brukowanych uliczkach odkryjemy urokliwe kamienice, które pamiętają czasy sprzed wieków, a jednocześnie są świadkami współczesnego rozwoju. Liczne kawiarnie i restauracje zapraszają na chwilę odpoczynku w otoczeniu malowniczych budynków. W weekendy okolica ta ożywa jeszcze bardziej, stając się miejscem spotkań mieszkańców i turystów. Ratusz dumnie wznoszący się nad placem jest symbolem nie tylko administracyjnym, ale kulturalnym Kołobrzegu. W jego pobliżu odbywają się liczne wydarzenia, takie jak koncerty i targi, które wprowadzają atmosferę radości i wspólnoty. Cała okolica emanuje klimatem, który przyciąga swoją autentycznością i przyjazną atmosferą. To miejsce, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie, niezależnie od tego, czy szuka relaksu, historii czy kulturalnych wrażeń. Bazylika Kołobrzeska Konkatedralna Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny to jeden z najważniejszych zabytków Kołobrzegu, imponujący swoją gotycką architekturą. Wzniesiona w czternastym wieku stanowiła nie tylko centrum religijne, ale i obronne miasta. Jej monumentalna bryła z wysoką wieżą dominuje nad okolicą, przyciągają wzrok zarówno mieszkańców, jak i turystów. Wnętrze bazyliki zachwyca bogactwem detali, w tym pięknymi witrażami i zabytkowym ołtarzem, który jest jednym z najstarszych w regionie. Szczególną uwagę zwraca także imponujący czternastowieczny krucyfiks, będący jednym z największych w Polsce. Podczas drugiej wojny światowej bazylika została poważnie zniszczona, ale dzięki wieloletniej odbudowie odzyskała swoją dawną świetność. Dziś bazylika jest nie tylko miejscem modlitwy, ale także ważnym punktem na mapie turystycznej Kołobrzegu. Jej historyczna i duchowa wartość sprawia, że jest symbolem nie tylko miasta, ale i całego regionu. Kołobrzeg, będąc jednym z najważniejszych miast nad Bałtykiem, od wieków odgrywał kluczową rolę nie tylko na mapie Pomorza, ale i całej Polski. Już od czasów wczesnośredniowiecznych miasto przyciągało uwagę jako ważny port oraz ośrodek handlowy, gdzie odbywały się targi i wymiana towarów pomiędzy krajami basenu Morza Bałtyckiego. Kołobrzeg zasłynął także dzięki wydobyciu i handlowi solą, co przyniosło mu spore zyski i strategiczne znaczenie na arenie międzynarodowej.
W okresie nowożytnym miasto pod panowaniem pruskim zostało przekształcone w twierdzę, której potężne mury obronne stały się miejscem licznych starć i oblężeń. Szczególnie dramatyczny okres przypadł na lata wojen napoleońskich, kiedy Kołobrzeg był świadkiem zaciętych walk, które wpisały się w jego historię. W dziewiętnastym wieku, mimo militarnych zawirowań, miasto zaczęło zyskiwać na znaczeniu unikalnemu mikroklimatowi i solankom. Druga wojna światowa przyniosła jednak dramatyczne zniszczenia. Kołobrzeg, będący jednym z ostatnich punktów obrony niemieckiej na Pomorzu, został niemal doszczętnie zniszczony podczas zaciętych walk o miasto w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Po wojnie, kiedy miasto znalazło się w granicach Polski, przystąpiono do jego odbudowy, która trwała wiele lat i wymagała ogromnego wysiłku. W tym procesie starano się zachować jak najwięcej z dawnej architektury, jednak wiele budynków i zabytków bezpowrotnie utracono. Współczesny Kołobrzeg to również miasto kultury, gdzie organizowane są liczne festiwale, koncerty i wydarzenia artystyczne. Festiwale muzyki rozrywkowej, koncerty na molo czy plenerowe wystawy sztuki to tylko niektóre z wydarzeń, które przyciągają tłumy. Nie można też zapomnieć o miejscach pamięci, takich jak pomnik zaślubin Polski z morzem, który stał się symbolem polskiego powrotu nad Bałtyk po drugiej wojnie światowej. Kołobrzeg nie zapomina o swojej przeszłości. Odrestaurowane zabytki, takie jak bazylika, ratusz czy baszta lądowa, przypominają o bogatej historii miasta. Każde z tych miejsc kryje w sobie opowieści o dawnych czasach, które tworzą wyjątkową atmosferę miasta. Do dziś Kołobrzeg to miejsce, gdzie przeszłość harmonijnie łączy się z nowoczesnością, oferując mieszkańcom i turystom historyczne dziedzictwo i współczesne udogodnienia. Spacerując po uliczkach Kołobrzegu można poczuć ducha minionych wieków, jednocześnie ciesząc się nowoczesnymi udogodnieniami. Miasto rozwija się dynamicznie, ale z szacunkiem dla swojej historii, co czyni je unikalnym na tle nadmorskich miejscowości. Kołobrzeg to również miasto zieleni z licznymi parkami i skwerami, które zapewniają mieszkańcom i gościom przestrzeń do odpoczynku i rekreacji. Dzięki swojemu strategicznemu położeniu nad Bałtykiem, Kołobrzeg od wieków stanowił ważny punkt na mapie Polski. Dziś, podobnie jak przed wiekami, miasto przyciąga ludzi z różnych stron świata, oferując im nie tylko piękne widoki i zdrowy klimat, ale także bogatą historię i kulturę. Kołobrzeg to miejsce, które łączy w sobie to, co najlepsze: tradycję, nowoczesność i niezapomniane chwile spędzone nad morzem.